Cześć kochani, vlog ma dzień piąty. Zapraszam Was do oglądania. Ja już po kąpiali, właśnie mały mu daję obiadek. Już go właśnie pomału kończy. Już, oczywiście, cały ubrudzony. Nie ma Ksiu. A no. małego nakarmię. Idę zaraz suszyć włosy. Maseczkę sobie założyć. I dzisiaj zostaję z, z Maksiem w domu. Nigdzie się dzisiaj nie ruszamy. Am, um. misję pery. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Chodź za mami! Chodź. Chodź, mama ci coś pokaże. Chodź już No, patrz, tutaj trzeba kliknąć i będzie lecieć muzyczka. Tutaj patrz mama kliknie. Oh, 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 Merry Christmas, Christmas. Super. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be a good child Chyba się choinka podoba, co myszko? Fajna? Taka kolorowa, co? Rodzice zrobili kolorową Podoba ci się? Tak, podoba mu się No, już pierwsze Bąbeczki lecą Ale to nic, przynajmniej dziecko ma zabawę Nie, myszeczko? Super No, co to jest? Bąbeczka A, bo ty się tam widzisz, myszko No piękna, co? Uwaga! Dobrze, że nie kupiliśmy szklanej. <laughs> ja dzisiaj kalendarz otwieram sama. mąż aktualnie z pracy, więc swój kalendarz adwentowy otworzy później. Dzisiaj mamy piąteczkę. Ciekawe, co się tam się kryje. W merze 5 w okieneczku. Coś dużego. Jest to szampon. Już widzę. Jest to szampon. Coś większego. Akurat na moje włosy to ten szampon będzie dobry. Super, cieszę się bardzo. Na razie są fajne produkty. Zobaczymy, co będzie jutro. już numer sześć. Czas taki dniowy, wszystko takie jesienne się kupowało. No to właśnie kupiłam taką dynię, ale właśnie zauważyłam, że dlaczego to tu jeszcze w ogóle jest. To już powinno tu być, więc trzeba zrobić zmianę. Ja sobie kupuję w Biedronce te mydła, wpłynie z firmy Linda, ale ten miód i mleko jest tak super ten zapach, Jezus, to tak fajnie pachnie taki super zapach, że normalnie aż ręce się ino chce myć <grytanie> już gotowe dzisiaj przyszedł czas by zmienić wreszcie pościel na świąteczną ja to najlepiej to już bym to w listopadzie zrobiła, bym już to zmieniła. Ale stwierdziłam, że zrobię to już na początku grudnia. Mój synuś mówi, że nie, no to nie. Ale mama zrobi. Tutaj jest prześcieradło i ona jest w laski. Nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj. Ona jest w laseczki, te prześcieradło, i również znalazłam dla małego, na jego mały materac też takie laski. Tutaj mam yy, pościel, ja ją zamawiałam przez internet mówiłam Tom, ta też jest fajna. I jak się nie mylę, 4 hom coś takiego. W homli też była tam też mi się nic nie podobało. I 4 hom Ona była za 100, chyba 50 zł. Kurczę nie chcę kłamać, ale wie, yy, ja ją gdzieś tak za 82 zł kupiłam, bo akurat wtedy była przecena. Wiem, że ponad stówkę kosztowała, a ja ją mniej niż stuwa kupiłam właśnie na, yy, na tym internecie. I my tutaj mamy dwie kodry, bo my mamy osobne i właśnie też są osobne tutaj yy, te pościele. Ale powiem Wam, że po materiale no, jest fajny materiał, więc powinno się fajnie spać. Zobaczymy. Mam taki pomysł, żeby dać y, te choinki. Chciałam też na nie dać lampki, ale stwierdziłam, a że może to zostawię tak. Może jeszcze tu coś dokupię, żeby jakoś to tak ładnie wyglądało, było bardziej też jakoś kolorowa, ale nie wiem, to zobaczę jeszcze. Się bałam, że kupiłam za mały ale idealnie na styk wszedł i właśnie, dobrze, że jest taki taki upięty, bo ja nie lubię jak mi tutaj coś obok łóżka zwisa, czy nie podoba mi się to a tak, pięknie super się to prezentuje, naprawdę te laski są fajne ja to kupiłam, yy, te prześcieradła w Senseju, ale jest mega Już mi się to podoba i pościel już prawie ubrana. O, dzisiaj będzie świątecznie, Maksio. I druga też już jest. Super. Mega one wyglądają. My właśnie małego w nocy przykrywamy takim czymś, takim śpiworkiem, dajemy go do środka i nie ma opcji, żeby on jakośkolwiek się odkrył. A jednak na odwrót. Możecie sobie ją teraz zobaczyć jaka u nas piękna. A serio kupno w czał dziesiątkę. Polecam. Dość, co jest piękna te kolory, super. Naprawdę. spadna w bankie będzie super, bo jest to 100% bawełna. Teraz czas na małego. I <śm> na coś bardziej świątecznego. Prania jest też super, ale się to mega prezentuje. Jak to ładnie wygląda, takie małe, super. Zobaczcie sami. Tutaj widzę, że mój maluszek też sobie już obchodzi święta. Stitcha w tamtym roku dostał pod choinkę, i sobie tutaj tańczy, nie? Kochani, już jest ten czas, by zrobić taki mini haul dekoracji świątecznych. Chciałam wam, chciałam wam właśnie pokazać też, co zakupiłam, co sobie tam prowadziłam od listopada po malutku, to, to co już właśnie wyszło. W listopadach już po też wszystkie dekoracje świąteczne się pokazywały w sklepach i oczywiście yy, byłam też w Hal Price i oczywiście jak tam już byłam, to mi się tam parę rzeczy spodobało i mówię, biorę te rzeczy już teraz, bo później może już tego nie być. A też pytałam tam dziewczyny, to mówiły, że na stanie jest tylko kilka sztuk, więc nie wiem, zaczniemy może od tego Mikołaja. Yy, tego Mikołaja akurat kupiłam w Action. Z nim były takie trochę jaja, bo on tutaj ma takie prezenciki z zielonym workiem, a tam jeszcze właśnie były jakieś inne, tej samej wielkości, wszystko to samo, tylko coś tutaj miały innego i mi się to tak za bardzo nie podobało. I dziewczyna właśnie wzięła i prosiła mamę: Mamo, kupmy tego Mikołaja, mamo, kupmy tego Mikołaja, a ta mama się nie chciała na to zgodzić. No, i ja się oczywiście y, z tego bardzo, ale to bardzo ucieszyłam, bo wiedziałam, że zaraz ta dziewczynka przyjdzie, odda tego Mikołaja na miejsce, no i ja go już wezmę, nie? No i tak czekałam, czekałam chwilę, no i się doczekałam. Dziewczyna to odstawiła, ja zaraz go fru, bo był ostatni właśnie. Y, ten jest właśnie z tym zielonym workiem. Y, później tutaj jest też taki Mikołaj, ja go sobie tak. Myślałam, że dam na parapet, na okno i sobie będzie dekorował mam tutaj. No i tu jest też jeszcze taki waluszek. Ale to chyba dam na dół, jak się będzie wchodzić do domu. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Z Half Price. Akurat, akurat to w Half Price nie kupiłam. Tylko gdzie ja to byłam? Gdzie ja to kupowałam? Teraz nie wiem, czy ikej, czy biesk, jisk, jest jak się to tam mówi, ale chyba w tym jisku jest. JISK <laughs> tak mi się właśnie wydaje. Nie wiem, sami to ocencie. Może będziecie tutaj kojarzyć po tym. Kupiłam y, takie y, kąpielowe ręczniki. Uwielbiam je, one naprawdę, co tam jestem, jest właśnie taka kolekcja czystych grysami. teraz akurat właśnie słonie, ale to jest mega. Dość one są ładne, to zbieraj mu wodę, nie, nie każde ręczniki są dobre, bo jednymi się wycierasz, no i wszystko zostaje, jakieś frędzle i w ogóle. Kupiłam również taki sam, no bo ja lubię mieć właśnie, jak już kupuję właśnie z tego, to już chcę właśnie mieć wszystko takimi, jakby to można powiedzieć, wszystko to samo, nie? To znaczy, to jest do rąk. Tutaj też jeszcze jest do kąpieli: to dwa do kąpieli. Mamy, dwa mamy do rąk, czy jeden do rąk? Nie, jeden mamy do rąk i te na przykład do kuchni, czy coś jakby ktoś tam ewentualnie chciał, to można też do rąk dać, ale one do kuchni też będą fajne. Więc z ręczników to mamy tyle. Tam tu na razie tutaj. O, a ja o tym kocu zapomniałam. O Boże. Właśnie, ja go specjalnie ten koc kupiłam właśnie na łóżko sypialniane, że jak mamy już już dzisiaj dawało właśnie tą świąteczną, tą świąteczną pościel, to na tą świąteczną pościel będę dawać ten koc. Jakby tam na przykład nie wiem, chciałby się ktoś usiąść albo jakby możecie się położy, czy coś, to fajnie właśnie, żeby ten koc tam był. Ja to również kupiłam w Half Price i ten koc kosztował 90 zł, więc powiem, że na taki duży koc, bo on ma 120 na 108 i przepraszam, 105 na 274 to naprawdę ta cena to jest bardzo tanio. Na taki duży koc to mi się wydaje, że ta cena jest jak najbardziej ok Później co tutaj jeszcze mamy, a jakieś, <grymianie> jakieś opaseczki mikołajkowe. kupowaliśmy z mężem. Więc mogę sobie to założyć. Ciekawe jak to w tym wyglądać. <grymianie> Ale dobra. Tym. Tutaj skarpety od męża. Rulary mamy takie, też świąteczne. Ma vlogmasik, wszystko jest. No i tutaj później zaczyna się już... To akurat w Action było kupione takie kolorowe światełka. Nie czy tutaj baterie, bo akurat tak tu baterie są. Świeci to tak, więc jakieś kolory tam są. Tego akurat mamy cztery. Tutaj mamy na choinkę takie sanki. Dobrze o tym wiedzieć. Wczoraj pojechaliśmy choinkę, a ja dopiero teraz wzięłam i to znalazłam. Jest ja, super. Tutaj też mamy takiego renifera. Renifera na choinkę. Tutaj mamy stitcha i tego stitcha fajnie by było, żeby mały sobie go zobaczył. No i tutaj takie Dziadki do orzechów są. Wszystko takie pomatlane. Tutaj takie dziadki do orzechów. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Eee, tak, tutaj jeszcze mamy takiego gniotka. To akurat do mała kupiłam takiego gniotka. Pałwanka. A tutaj mamy Mikołaja. Mikołaja po drabince. No, to oczywiście już wszystko takie pomatlane tutaj bo Trzeba by było to wcześniej zrobić, na no są sady. On też właśnie świeci na kolorowo. Zmieniają się tutaj te kolory. I to akurat mi przyszło z temu, już gdzieś w listopadzie, przyszło na samym początku. Eee, w TK Maxie kupiłam sobie. Taką sukienkę. No powiem Wam, że jak ją przymierzałam, to bardzo mi się podobała. Jest taka elegancka, też gdzieś na wyjście, też zaczynają się teraz Wigilie Firmowe i w ogóle, więc jak najbardziej. Tak mi się wydaje, że będziemy mieć gilię Firmową, to ją jak najbardziej ubiorę, ale to jeszcze zobaczymy. Bo jak to kobieta, to mówi ubiorę to, a potem 10 tysięcy razy zmieni na coś innego. <grych> no i tak, teraz lepiej to ściany, bo mi to zaraz spadnie. Kupiłam takiego fajnego Mikołaja i ten Mikołaj będzie stał akurat przed wejściem do domu. Jak, wchodzimy, jak wchodzi się do naszego domu, to. Będzie stał mikołaj i obok będzie stała sztuczna mała yy, choinka. I pokażę wam teraz tego mikołaja, tylko dajcie chwilę, bo on troszeczkę ciężki jest. I tak właśnie prezentuje się ten mikołaj. Też właśnie go kupiłam w Hello Price. Yy, tutaj jest nawet taka latar latarenka, czy, czy jak się to mówi. I tam dałam sobie taką małą świeczkę. I właśnie ten Mikołaj będzie stał przed naszym domem. Yy, nie wiem, ten Mikołaj gdzieś chyba kosztował 300 zł. Ja też już właśnie nie pamiętam yy, tych cen, więc wybaczcie jakbym coś źle powiedziała. Jeszcze właśnie też w tym Half kupiłam takiego dziadka do orzechów. To są naprawdę, powiem Wam, super rzeczy. Ja lubię, uwielbiam takie rzeczy kupować. A że jesteśmy w nowym domu, to powiedziałam, mamy duży dom. Jest co tutaj naprawdę dekorować. Więc te rzeczy, co tutaj są, to jest i tak nic. To jest kropla w morzu, bo jak ja to porozstawiam po domu, to w ogóle z żadnych dekoracji świątecznych. Ile on kosztował? Pff, nie mam pojęcia. Tutaj jedynie to trzeba tylko oderwać. Tutaj też. Ale nie wiem, ile on kosztował. Pff, nie wiem, może 150 zł. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie chcę tutaj yy, kogoś wprowadzać w błąd, żeby potem nie było, że oszukuję. Nie wiem, ile on kosztował, więc nie będę się tu też jakośkolwiek wypowiadać. Potem mamy takie lampiony. Jeden lampion kosztował 150 zł. bo to było w Home View. 150 zł jeden kosztował, ale były, była taka akcja właśnie. Nie wiem, czy to dalej jest, czy nie. To wyglądało tak, że to kupowałam za 150 zł, a za to już nie płaciłam, nie? Bo tam jakiś... się ten błąd dostawało, czy coś takiego. Co my tu jeszcze mamy? A, właśnie, jeszcze tutaj mamy te dziadki do orzechów. I tutaj tak. Mamy jednego dziadka i drugiego dziadka. Więc jest akurat fajny komplecik. Tu akurat trzy lizak, ale tutaj fajnie, bo we dwóch trzymam te prezenty. Nelusia przyszła sobie powołać. No i ostatnie tutaj mam. To tak kupiłam do kuchni, żeby postawić, żeby to ładnie też wyglądały. Wyglądało takiego pierdziczka. Mi się bardzo podoba takie złudziutki. Więc to chyba będzie na tyle. A jeszcze tutaj są te gwiazdy betlejemskie. Ja mam ich trzy. Trzecia jest tutaj na stole. Kupiłam sztuczne, bo... Ze mną to by to zaraz, jakby była żywa, to by zaraz to yy, było suche wszystko, więc kupiłam sobie sztuczne i wiem, że sztuczna, one też ładnie wyglądają i wiem, że się to będzie trzymać. Yy, tutaj już Wam pokazała, pokazywałam na wcześniejszym filmiku, że to kupiłam akurat w bodzie, to to już widzieliście. Nic chyba tutaj już innego nie mam. Aha, właśnie, jeszcze mam... Trzy prezenciki jest duży, średni i mały, ale to później Wam pokażę, bo on jest akurat tam na klatce schodowej. No i chyba wszystko. Chyba mamy wszystko z tego. Jak wcześniej mówiłam, tutaj się znajdują te trzy prezenciki. No jeden już nie świeci, bo się bateria akurat wyczerpały, ale mówię już nikt nie zmieniam, pokażę Wam tak. I właśnie tak się to prezentuje. Ja właśnie wróciłem z pracy i przede mną jeszcze jest kalendarz do odpakowania adwentowy. I zaraz zobaczymy, co się tutaj knieje ciekawego. O, super, zapach do auta. Takie prezenty to chyba faceci lubią najbardziej, jakieś kosmetyki do aut i tego typu rzeczy. I najbardziej sprawia im to radość, jak dostałem właśnie takie drobnostki, ale zawsze to cieszy, jakokolwiek. Myślę, że czekamy do jutra. No to, kochani, ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie vlogmasu numer 5. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. I oczywiście jutro jest następny vlogmas, i bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do jutra, pa! No, i oczywiście właśnie, bo bym zapomniałam. Bardzo bym prosiła o subskrypcję, lajki i komentujcie, czy wam się podobało. Pa!